Telefon Meizu MX4. W pudełku znajdziemy wtyczkę sieciową, informację o tym, że słuchawki nie są dołączone oraz kabel USB. Telefon posiada ekran IPS o przekątnej 5,36 cala i rozdzielczości 1920 na 1152 piksele. Telefon posiada 16 GB wbudowanej pamięci i 2 GB pamięci RAM. Sercem urządzenia jest 8-rdzeniowy procesor 2.2 GHz Cortex A17 oraz dodatkowy 4-rdzeniowy procesor 1.7 GHz Cortex A7. Za grafikę odpowiada układ graficzny PowerVR G6200 MP4. Urządzenie posiada aparat 20,7 megapiksela nagrywający wideo 4K w 30 klatkach na sekundę. Całością zarządza system Android 4.4.